Wystawa królików rasowych, która w hali Wosir odbyła się w miniony weekend, miała miejsce już 20 raz, czyli można powiedzieć jubileuszowy. Jednak nie do końca, bo tak naprawdę powinna być to już 22. żywa ekspozycja. W ciągłości imprezy przerwę spowodowała jedynie pandemia. Tę bardzo prestiżową już imprezę, znaną w całej króliczej branży, wymyślił oczywiście Krzysztof Wróbel, prezes Wieluńskiego Związku Hodowców Królików i Drobnego Inwentarza.
Mamy na wystawie 130 wystawców z całej Polski. Przyjechali również do nas wystawcy z Litwy, ze Słowacji. I na hali jest prezentowanych 1080 królików w różnych rasach i odmianach barwnych. Wieluńska wystawa ma tą tradycję, nie tak jak w Polsce na innych wystawach. U nas hodowcy tylko mogą prezentować króliki dorosłe. Najwięcej mieliśmy 1474 króliki, a ponad 1000 przekroczyliśmy już 10 razy. Także 1000 królików na wieluńską halę do 1200 to jest dobra liczba.
Na pierwszej tego typu wystawie, która odbyła się w strażackiej remizie w Rudzie, było wystawianych 127 królików. Teraz liczy się je już w tysiącach. Widać więc rozmach tej imprezy, doskonale znanej w całej Polsce.
Hodowcy, którzy już od lat przyjeżdżają do Wielunia, im się najbardziej podoba ta hala. Tu są bardzo dobre warunki, wszyscy są przyzwyczajeni i mamy hotel na miejscu, choć hoteli zajęliśmy 4 w Wieluniu, także były nawet trudności z miejscami noclegowymi. Także ta hala im najbardziej odpowiada. Jest tą perełką, że jedyny hodowca w Polsce, nasz hodowca Wieluńskiego Związku, wystawia króliki japońskie. On jako jedyny został w Polsce z tymi królikami.
Otwarcie wystawy dla publiczności poprzedza tzw. Dzień Sędziowski. Wszystkie króliki są wtedy oceniane przez grono profesjonalistów, czyli sędziów, także z zagranicy. Każdy zwierzak jest dokładnie oglądany, mierzony i ważony.
Oceniamy króliki na 6 cech. Jest to masa ciała, budowa ciała, czyli czy ma rozbudowany mięśnie zadu, nie ma przewężeń. To jest też specyfika w zależności od rasy. To jest rasa mięsna, akurat kalifornijski czarny, więc tutaj się zwraca uwagę na budowę. Typ rasowy, czyli czy głowa jest duża, czy przednie łapy są szerokie, dobrze, czy jest dobra postawa zwierzęcia. Odpowiednia długość ucha musi być. To też w zależności od rasy te długości i wymiary wszystkie są dostosowane do konkretnych ras. Potem oceniamy jakość okrywy włosowej, czyli czy włos jest gęsty, sprężysty, odpowiedniej długości nawet można sobie sprawdzić, że 3 cm bardzo dobra długość, 3 do 3,5 ma mieć w tej rasie. Włos pracuje, wraca na miejsce. Potem oceniamy barwę i tutaj już jest największe pole do popisu, bo tych ras i odmian barwnych jest kilkaset, więc w zależności od ras ocenia się, tu akurat oceniamy te części czarne, czy one są czysto czarne, czy nie mają żadnych rozjaśnień na kończynach, czy Maska nosowa tu jest dobrze ubarwiona. Ogonek musi być też ładnie ubarwiony.
Czyli bardzo skrupulatna robota.
Tak. I specyficzne cechy rasowe, szósta cecha, czyli kolor oczu, kolor pazurków, kolor podszycia, wszystko to i to później się składa na tą ocenę ostateczną 100 punktów.
Wysoki prestiż tej króliczej imprezy potwierdził także w rozmowie z naszą stacją hodowca i sędzia zarazem Stanisław Wysokiński.
Od 15 lat przyjeżdżam na tą wystawę jako sędzia, natomiast na tą wystawę przyjeżdżam od trzeciej wystawy już jako hodowca.
Jako hodowca, tak?
Tak, nawet pamiętam te pierwsze wystawy na tej starej szkole, kiedy to było takie bardzo, bardzo w takim mniejszym gronie, ale cała Polska zjeżdżała, żeby tutaj zobaczyć ten Wieluń i co się tutaj dzieje. No centrum Polski to też tak dawało dobre miejsce do tego, żeby te króliki się tutaj odbywały, te wystawy.
A proszę powiedzieć, co pana bardziej zajmuje, sędziowanie czy hodowanie w tej chwili?
Na wystawie oczywiście sędziowanie, tu nie ma dyskusji, natomiast w domu hodowanie, no bo to jest cała pasja, cała zabawa i troszeczkę też takie hobby, gdzie się ucieka od pracy codziennej, bo praca codzienna niestety zajmuje wszystko, a hobby odmurza głowę. <laughs>
W tym roku szczególną uwagę sędziów zwróciły króliki w rasie Angora w pięknej okrywie, prawdopodobnie niehodowane w Polsce. Z tych pięknych królików pozyskiwana jest po prostu wysokiej jakości wełna.
I oceniam je bardzo wysoko, bo no, to jest tak, nie dość, że to jest rzadka rasa, to jeszcze do tego bardzo ładnie wyglądają dzisiaj, także super.
Czyli perspektywa Wielunia na najbliższe lata, jeśli chodzi o branżę króliczą, ma się świetnie.
Myślę, że się to będzie rozwijało coraz bardziej i czekamy na jakieś nowinki w rasach królików, które się pojawią w Polsce. Myślę, że lada chwila.
I na razie to wszystko. Dłuższa relacja z 20. już wystawy królików rasowych w naszym mieście. Do zobaczenia u nas w temacie tygodnia zaraz po wydarzeniach.